Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym tutaj na kanale pomalować się razem z Wami, wykonać makijaż, który będzie taki delikatny, poprawiający urodę e, i nieskomplikowany. Także zapraszam Was do oglądania. Makijaż, który dzisiaj wykonam, to jest taki mój ulubiony w ostatnim czasie. U mnie się to nieco zmienia, on ma różne elementy, czasami coś dodaję, czasami coś odejmuję, czasami robię bardziej um, oczy, a twarz niekoniecznie. Różnie to u mnie bywa. Bardzo często jak mam się pomalować, bo na przykład gdzieś wychodzę, to maluję tylko oczy e, i robiłam tak nawet zanim były, wiecie, maseczki, które trzeba obecnie nosić. W skrócie, na czym ten makijaż będzie polegał, no to będzie mi zależało na ujednoliceniu koloru, cery, e, tylko tak mniej więcej. Ja za bardzo nie zakrywam niedoskonałości jak na co dzień, jak nie potrzebuję. Mm, mam ich sporo, ale gdzieś tam nie przeszkadzają mi aż tak bardzo. E, lekko różowe policzki, chciałabym też dodać glow <laughs> mojej cerze, takiego blasku, więc na pewno będzie rozświetlacz użyty. Jeśli chodzi o oczy, to tylko skupię, skupię się na rzęsach, czyli w sumie nie będę robić za bardzo makijażu oka. A co do pomadki, to wyjdzie w trakcie, bo jeszcze nie wiem. Lubię coś nałożyć na usta, więc pewnie jednak coś się tam pojawi. Dlatego nie wiem, czy mogę to nazwać make-up no make-up, ale na pewno będzie to taki minimalistyczny bardzo makijaż. Także bez już przedłużania zacznijmy. Na wstępie y, użyję pomadki takiej powiększającej usta. Jest to ta pomadka Oh My Lips z Eveline. Trochę mi te usta nawilży. Mam bardzo suche, więc to mi się przyda. No i też je nieco powiększy. Aby ten efekt powiększenia był bardziej widoczny, to warto wyjechać sobie lekko poza kontur. Kiedy ta pomadka sobie tam, błyszczyk właściwie, kiedy sobie tam działa, to ja się zajmę tutaj strefą oka. Jeśli chodzi o brwi, to właściwie nie będę ich malować. Jedyne co zrobię, to zaczeszę je. Nałożę tylko trochę korektora pod oko i na powiekę. Jest mi on tutaj potrzebny tylko po to, żeby trochę ten kolor wyrównać. Żeby mi się ten korektor za bardzo nie zbierał w załamaniu, to jakimś tam jasnym cieniem tylko zagruntujemy. Też ładnie rozjaśni mi tą powiekę i wyrówna tutaj kolor.
Teraz sięgam po kredkę. W moim przypadku będzie to ciemnobrązowa kredka z Essence. Ja ją bardzo lubię, ponieważ ona jest fajna, miękka, niedroga. Już to jest moje chyba drugie opakowanie nawet. I tą kredką właściwie tylko przyciemniam linię rzęs, nie wyciągam żadnej jaskółki, praktycznie nic z tych rzeczy nie robię. Tylko ją sobie tutaj troszeczkę nakładam. Dzisiaj ma być bardzo delikatnie. Takim skośnym pędzelkiem trochę tą kredkę jeszcze rozetrę. Kiedy kreska już jest roztarta, sięgam po zalotkę. Dla mnie jeden z trudniejszych punktów <laughs> makijażu. No i kiedy już mam rzęsy wyzalotkowane, no to sięgam po tusz. Ostatnio moim ulubionym jest ten z Benefitu. No ostatnio ten tusz już e, zostawia na rzęsach takie grudki, więc nie wiem, czy on już za mocno zaczął zastygać, czy jak, ale na początku mi się chyba bardziej podobało, jak, jaki efekt dawał. Dolne rzęsy tak tylko troszkę muskam, żeby były ciemniejsze. To jest czas, żeby ściągnąć błyszczyk, ponieważ będę nakładać teraz produkty na twarz i nie chciałabym sobie przypadkiem tego błyszczyku, wiecie, rozetrzeć po twarzy. Teraz użyję takiego kremu Resibo Glow. On daje bardzo fajny efekt i ja go nakładam praktycznie tylko na boki twarzy. Trochę też tu. I też trochę nakładam go tutaj, ale raczej unikam strefy T. Krem B B mam również z Resibo i ja go rozprowadzam na całą twarz palcami. Nie używam za bardzo gąbeczki. Ten krem wydaje się być dość ciemny, ale kiedy się go rozsmarowuje, to on robi się jaśniejszy. I na koniec ja go zawsze tak wklepuję. Teraz tam, gdzie lubię mieć matowe, tam sobie zmatowię. E, użyję takiego pudru z Ecocery, to jest ryżowy puder.
Teraz użyjemy tintu yy, i posłuży mi on jako róż do policzków. Nakładam go w ten sposób i rozklepuję. Dobrze się przyczepia właśnie do tego kremu B B, ale zauważyłam, że na niektórych podkładach bądź kremach B B się nie chce przyklejać, się ślizga po nich, więc ciężko się go nakłada. Jak się go tak trochę porozprowadza, to właśnie daje fajny efekt takich delikatnie różowych, naturalnie różowych policzków. I teraz resztką, którą mam na palcu, jeszcze sobie lubię tutaj <laughs> na nosie nałożyć, bo wygląda to później tak bardziej naturalnie z resztą twarzy. Zostało nam dołożenie rozświetlacza. Czasami nakładam też bronzer, ale dzisiaj chyba nie mam ochoty. A dzisiaj skorzystam z rozświetlacza Becca. Mam taką mini wersję. Odcień Moonstone. I takim większym pędzlem puchatym rozetrzemy, żeby nie było odciętej smugi. Twarz mamy praktycznie skończoną. Przejdźmy teraz już do ust i tutaj jest kilka wersji. Albo mogłabym nałożyć również ten tint, yy, który tylko delikatnie mi te usta zabarwi, albo mogłabym nakładać w ciągu dnia błyszczyk ten powiększający usta. On, yy, moje usta dzięki niemu są bardziej czerwone. On już powoli przestaje działać, już powoli schodzi, ale usta się nawilżyły, na tym mi zależało. Albo mogłabym nałożyć po prostu tylko jakiś tam inny błyszczyk, który ma w sobie kolor. Mogę nałożyć pomadkę matową. Tutaj u mnie jest różnie. Czasami nawet nakładam do takiego prostego makijażu czerwoną pomadkę. Właśnie z ustami to zależy, na co mam ochotę. Się zastanawiam, czy tego nie użyć, bo pasowałaby mi dzisiaj do bluzki. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja jak się trochę podmaluję, to jakoś tak od razu lepiej się czuję, czuję się taka zadbana po prostu. Jeśli spodobał Wam się film oraz ten makijaż, no to proszę Was o kciuki w górę. E, możecie też subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz e, klikać dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej. E, ja już się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.